Cały czas takie same są. Prace do brukowe. <laughs> Jedziemy! Kierunek Katowice.
No i po co jedziemy?
Hmm. A to niespodzianka. Za pięć minut będzie nagrane. Chłe, chłe, chłe.
Na pewno jest daleko.
To prawdaż. To nie rzut beretem,
No, musieliśmy wstawać przed czwartą.
żeby niby o czwartej wyjechać. A była <laughs> a, czwarta dwadzieścia dwa.
Przepraszam bardzo. Nie. Miało być finalnie... Miało być czwarta dwadzieścia. Max to była.
Tak.
Czwarta dwadzieścia trzy.
Mhm. Brawo ty.
No.
A z tej strony, proszę Państwa, piękny księżyc. Piękny księżyc, a tutaj, a tutaj. A tu piękny księżyc, piękny księżyc, oj piękny. <laughs> Paręset kilometrów za nami. Jedziemy, jedziemy. Coraz bliżej do celu, a jedziemy po łódeczkę zanętową, ej!
Wiesz co, jednak... Jednak mi... Jednak mi się już znudziło, możemy wracać do domu.
Bardzo poczekaj w Katowicach.
A już mi się znudziło tak.
W Katowicach będziemy wracać do domu.
Już teraz mi się znudziło.
No to do Marianosik najpierw. <laughs>
Za późno.
Oj, oj, oj. No i tak się jedzie. Cały czas to samo.
No bez kitu. Końca nie ma.
Końca nie. Idziemy sobie spacerek po Katowicach. No i już jesteśmy prawie przy prolamie. Idziemy ogarniać łódeczkę. Piękna sprawa. Ale mnie to jara. Nie?
No w końcu na miejscu.
Ha. Dosłownie. Dobra. Dobra, dobra. Idziemy.
<laughs> Nie no.
O nie, już mi się to nie podoba.
Daj mi te pudło chociaż.
Dobra, masz. Które pudło chcesz, to czy to?
No. No już. O, dobra.
Dobra.
No i pochwal się, no co, co żeś zrobił?
No, no i po zakupie.
Co żeś zrobił?
Zakupiona łódeczka. Piękna sprawa. I znowu powiem, piękna sprawa.
Piękna sprawa.
A jak ktoś nie wierzy, to wraz powiem, piękna sprawa. Nie wiem. No takie bajery to jeszcze
Zaraz przy samochodzie usiądziemy chwilę to.
ludziom się w dupach poprzewracało z tej technologii. Uła. Uła.
Ogólnie tak to wygląda gabarytowo.
No.
No, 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 no bydle, no.
Za duże? X X L, no.
Bydle. siedem kilogramów waży, gdzieś około.
Ja pierdolę. Ile? Siedem, no.
siedem, coś takiego. I jeszcze jakieś akcesoria także.
No. Dobra, po lewej kawuchy, bo to ja nie wytrzymię, ja muszę pić kawę. Kawa, teraz czas na kawę.
W końcu przerwa po tej całej jeździe.
W końcu. Kawa z rana jak śmietana. Po udanym zakupie to musi być i kawka.
No w sumie.
Piękna sprawa.
No jest, nie wiem, która jest godzina.
Raz kolejny. pięćset, pięćset kolejny raz. Po dziewiątej. No dobrze jest. Wasze zdrowie w kartą moje. Pięknie. Dobra. Fajnie jest. Daleko do domu.
No. Pewnie będzie jeszcze filmik.
czterysta pięćdziesiąt kilometrów.
Pewnie jeszcze będzie filmik z recenzji takiej łódki.
No, myślę, że tak.
No musi być.
Zobaczymy, jak to będzie. Czas pokaże, ale myślę, że coś, coś będzie.
Tak, jak na razie to wracać do domu i leżeć i pachnieć.
Coś będzie. Mhm. No nie, no może jeszcze gdzieś wyrwiemy, zobaczymy. No.
Spać mi się chce.
Miłego.
<laughs> Teraz moja kolej na kawę.
No, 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 no.